Siemaneczko, z tej strony KU₿UŚ, a to zapomniany kanał Arystokracja Bitcoina. Witam wszystkich moich oglądających i jeżeli rozumiesz, że to są jedyne w Polsce porady bitcoinowe, to lecimy z tematem. Dzisiaj opowiem wam o takim temacie, jak każdy wioskowy filozof, przyglądam się dookoła swojej rzeczywistości i niestety u nas niedawno spadł grad i wszystko zostało wybite. I tak samo jest w Bitcoinie. Zdarzają się takie gradobicia, ale tak samo jak i w przyrodzie, tak samo jest i w Bitcoinie. Przyroda przetrwa każdy taki atak. I Bitcoin przetrwa każdy taki atak, no nie? Musicie sobie zdać sprawę, moi kochani widzowie, że my dopiero zaczynamy. Że ten nasz Bitcoinik to jest takie malutka dzidzia jeszcze. Taka, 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 tyci, tyci. 16 lat mamy to aktywo. 16 lat dopiero jest z nami i jest najlepszy na świecie. Kosztuje teraz 100, ileś tam, ile teraz 117, 115, 16, nie wiem, ile jest dzisiaj. Wyobrażacie sobie, coś 16 lat istnieje i kosztuje od zera, jego wartość jest 116 tysięcy. No to dolarów, to powiem wam, że mało które nawet takie utalentowane gwiazdy ludzkie, no nie są tak wyceniane tak szybko. No wiadomo, niektórzy tam zarabiają, jakieś tam dzieciaki, no nie, takie pieniądze, ale no podejrzewam, że za waszego dzieciaka to nikt by tyle nie dał, no nie, pieniędzy, no bo to taka dobra chałupa w Warszawie, no nie, tak po prostu, no nie, musicie sobie zdać z tego sprawę, że mamy do czynienia z najlepszym aktywem, jakie do tej pory istniało na Ziemi. Inne planety mnie nie interesują, bo ja żyję tutaj i teraz na Ziemi, no nie? I czy warto? Czy jeszcze warto kupić takiego szesnastolatka? Czy spekulanci ci, co tam szli za zamaskowanym ninja, najlepszym polskim Alfonsem bitcoinowym? Zrobię o tym w ogóle film, zapraszam już wkrótce, o Alfonsach bitcoinowych. Czy już co posprzedawali za 108 tysięcy, myślicie, że odkupili teraz w dołku? Za 113? Tacy mądrzejsi to by odkupili, <laughs> powiem wam. Ale ci tacy mniej bystrzy to jeszcze czekają na kolejne dołki i zostaną totalnie wymiecieni z rynku. No i dobrze, niepotrzebni nam tacy. Ech, aczkolwiek Bitcoin nie ocenia, no nie, tak po prostu. Tylko twoja głowa. Twoja głowa oceni, ile będziesz miał Bitcoina w przyszłości, ile twoje dzieciaki będą miały w przyszłości, no nie? Wyobraźcie sobie, że cały czas lubię do tego wracać. Tam 12 lat temu koleś kupił za 10 tysięcy bitcoinów w pizzę, no nie? No to była pierwsza taka dobra transakcja, no nie, bitcoinowa. Dzisiaj Dzisiaj Bitcoin kosztuje masę pieniędzy, to jego 10 tysięcy bitcoinów to jest po prostu nieosiągalne dla nas jakaś bariera, no nie? Przynajmniej dla mnie, nie wiem, może dla was też myślę, no nie, zresztą mówię. Już na bitcoina mało kto z was, kto z nas ma szansę, jakby zaczął od dzisiaj, z waszych dzieciaków. Tak samo, jeżeli wasze dzieciaki idą teraz do pracy, no bo jestem w pewnym wieku, tak myślę, że moi słuchacze też są w pewnym wieku, mają już dzieciaki dorosłe. Jak one idą do pracy, to uwierzcie mi, mało który z nich ma szansę na bitcoina, że kiedykolwiek doskoczy do tej granicy. Dzisiaj bitcoin kosztuje 100 tysięcy, no nie? Dzisiaj pizzę kupisz nie za 10 tysięcy bitcoinów, tylko 10 tysięcy satsów. Tak po prostu. Za taką sumę kupujesz dzisiaj pizzę, no nie? Tak jak kiedyś kupił to ktoś za bitcoiny. Dlatego mówię, myślcie, to ma dopiero 16 lat, a zasuwa jak rakieta. To już leci jak rakieta. Wszyscy tam czekają. O, kiedy lecimy w kosmos. My już dawno jesteśmy w kosmosie. Wszyscy, co kupowali bitcoina 10 lat temu, wszyscy, co kupowali bitcoina 5 lat temu. Ja już jestem na rakiecie w kosmos i każdy z was może za 5 lat być na takiej rakiecie. Wystarczy, że dzisiaj zaczniecie kupować. Robić najprostszą rzecz na świecie. Zacznijcie kupować najlepsze aktywa na ziemi. Bo możecie, rozumiecie, to nie jest dom w Warszawie, w Nowym Jorku czy tam gdzieś, który kosztuje tam 500 tysięcy złotych. Nie, to możesz kupić za 50 złotych dzisiaj, teraz. Rozumiecie? Za 10 tysięcy saców dzisiaj zamiast na pizzę czy tam na czekoladę kupuj. Mówię, czym ryzykujesz? Czym ryzykujesz? 50 złotych, które wydasz i tak na jakieś badziewie ci niepotrzebne, na dużo gorszy produkt, bo każdy inny produkt na ziemi jest po prostu gorszy, co o tym mówi po prostu jego cena. A i tak dzisiaj wydasz, czy tam jutro te 50 złotych, no nie? Nie wiem, na kole pójdziesz, kupisz dziecku kolę, czekoladę, cokolwiek, no nie? Ile razy to kupujesz w ciągu miesiąca, powiedz mi? Jakieś gówno, zupełnie ci niepotrzebne. Dlaczego nie siądziesz, nie kupisz dzisiaj najlepszego towaru na ziemi, powiedz mi, który zasuwa jak rakieta w kosmos z ceną. Dlaczego tego nie zrobisz? Wystarczy pół godzinki posiedzisz, co i jak to robić. Na pewno masz znajomych takich, którzy, jak ja na przykład, jeżeli moi znajomi to oglądają, którzy ci na pewno chętnie pomogą, wytłumaczą, jak to zrobić. Dlaczego dzisiaj nie kupisz najlepszego aktywa na ziemi, tylko pójdziesz, kupisz piwo na grilla, no nie? Czy tam kiełbasę, czy tam kolę. A dlaczego nie kupisz najlepszego aktywa? Bardzo chętnie byście mi tutaj napisali. Będę miał się do czego odnieść, bo po prostu czasami się gubię. Czasami się gubię, jak rozmawiam z ludźmi i nie wiem, dlaczego tego nie robią.
Dobra. Tyle na dzisiaj z filozofii wioskowych. Walczę dalej z komarami, a wy walczcie dalej ze swoim lenistwem, swoimi obawami i nie wiem czym jeszcze. Prokrastynacją, jak to mówią <laughs> fachowcy. <laughs> Nara, hej. Kupujcie i nigdy tego nie sprzedawajcie. Yo, to był KU₿UŚ Arystokracji.